WOM. WOM od D X sto sześćdziesiąt. Końcówka wałka się delikatnie zmierzwiła. Ona mi gdzieś teraz zaginęła, ale nie wiem. O. Była tu na drobny wieloklin na tym wałku. Nieosiągalna jest na drobny wieloklin, będzie na gruby. Końcówka to jest odcięte. Tak, odcięte, nagwintowane. I tu jest na gwincie wkręcone. Tak to wyszło. Lewy gwint. Powinno się to zaciąć. Zobaczymy, może tu małego broczka się wkręci. Jakoś to będzie. Tarcza jeszcze w dobrym stanie. Zrobiłem od razu dwie, bo jakby się urwało, no to będą mieli na wymianę. O. Tak to wygląda. siedemdziesiąty ósmy rok. Łożyska jeszcze oryginalne, Steyera. Oczywiście skrzynia jest Steyera. Ciekawe, czy w ogóle jakieś części do tego będą dostępne. Póki co. Tu jest hamulec WOMu na stożku. To jest wszystko tak jakby nieruszone. Póki co. Zobaczymy, poskładamy, czy to będzie działać.